Hej siema, witam na kanale Informatyk Support, nazywam się Krzysiek. Dzisiaj bohaterem dnia dla odmiany będzie laptop. Taki fajny ThinkPad T czterysta siedemdziesiąt. Bardzo fajny, lubię ThinkPady, tu mam swojego własnego ThinkPada też. Tylko tak, mam mały problem, jak go włączyć. Teoretycznie wszystko się uruchamia, startuje, zielona dioda się świeci. Daje obraz na zewnętrzny ekran. Tutaj kiepsko widać, bo tu jest światła sporo. Podświetla matrycę, ale nie daje obrazu na wewnętrzną. Na zewnętrzną daje. Czarno, zero obrazu, nic nie widać. Próbujemy coś zaradzić.
Kanał YouTube to się nazywa Informatyk. Support!
Laptop bierzemy na stół, tutaj jak zwykle wypinam baterię i pora go otworzyć i zajrzeć do niego. Laptop podobno był już w serwisie jednym, ale pan uznał, że sklejona matryca i nie będzie sprawdzał dalej. Zobaczymy. Co to za serwis? Nie wiem, nie dopytywałem. Z tego, co mówiła klientka, wydawało mi się, że serwis zajrzał do środka. Odskoczyła. Co my tu mamy? Płyta główna, bateryjka, bateria. Tu bateria wpięta. To jest bateria wewnętrzna, właśnie. Ten laptop ma dwie baterie a propos. Bateria wewnętrzna i bateria zewnętrzna, więc mało, że to wypiąłem. Tu jest druga. Tu jest od matrycy. Czy tu? Tu! On to leży odwrotnie. Dobra. To jest od dysku. Tu jest od matrycy, czyli w dobrym miejscu. Zanim wszystko podłączam, chciałbym zerknąć na napięcia na tym złączu. Spróbuję pod mikroskopem. O, coś mi się miernik kopnął, się zablokował, więc akurat niestety będę wam mówił. Nie będę teraz restartował wszystkiego. Świeci, podświetlenie widzę jest. Tu jest trzy i dwa, czyli to możliwe, że jakiś sygnał. No podświetlenia powinno gdzieś być wysokie też. trzy i tu jest trzy i trzy na bezpieczniku. Ale podświetlenie jest. Sygnał trzy i trzy też jest, czyli do jakiejś tam logiki. Dobra, trzeba dalej sprawdzić. Laptop jest włączony na tej baterii wewnętrznej. Całkowicie go wyłączyłem. I odepnę tą baterię wewnętrzną. Odłączam matrycę. Zajrzę sobie, czy tu się nic nie uszkodziło tylko. Jak taśma wygląda? Czysto, ładnie. Gniazdo też czyste. A tu jest jeszcze jedno. Czysto. Taśma i złącze czyste. Nic się nie dzieje. Cisza, spokój, wszyscy zadowoleni, tak? Zrobimy jeszcze taki myk jak reset biosu, to też się zdarza, że jest problemem. Zwieram piny na chwilę, podłączę baterię, podłączę drugą baterię.
Mało prawdopodobne, ale czemu nie sprawdzić, zanim rozkręcę. Pyk, jeszcze raz. Znów mamy podświetlenie, ale nie ma obrazu. Już może chwilkę mu dam, bo to po resecie BIOSu. O, restart zrobił. Chyba się wyłączył. Włączył się, no zobaczymy. Aha. Znów restart. Ej, jak ma dać obraz, skoro nie podłączyłem matrycy? Hmm. Gap. Wyłączę. Podłączę matrycę, tylko po odłączeniu baterii oczywiście. Bezpiecznika nie upalić jakiegoś znowu. Przed chwilą się bez podświetlenia włączył, kurczę, pod lampą tak nie widać. Wydawało mi się, że z podświetleniem też, ale wcześniej na pewno było. Dobra, bateria jeszcze raz. Tu grafiki nie ma dedykowanej, więc nie padła na pewno. Oho, pik, pik. Nic nie widać. Wyłączył się. Włącza się znowu. Pik, pik. Caps lock działa, więc płyta główna poprawnie reaguje. Dobra, obrazu widzę, że nie będzie. To odłączam prądy wszystkie. Jak bateria jest odłączona, to sobie tylko osłonię go i otwieramy ekran. Teraz trzeba się będzie dostać. O! E, nawet nie ma tragedii, ej. Nie jest klejony, czyżby już był otwierany jednak? Dobra, może oszukał serwisant poprzedni. Oszukał, że nie otwierał. Ciekawe. Może jednak otwierał, tylko nic nie poradził. No i patrzcie, jak łatwo otworzyć ten ekran. O! Ciekawe, bo nawet śrubek nie ma, które powinny trzymać matrycę. Ej. Śrubek nie ma. Tu jest taśma. Czyżby jednak była matryca wklejona? Tu są jakieś taśmy jakby od klejenia jej faktycznie. Hmm. Może jest tylko przyklejona. Ale nie sądzę.
Czyżby to była taśma? Nie, to jest dystans. Matryca powinna w tej chwili być w stanie wyjść. To są zawiasy. Tu jest matryca. Może ktoś ją na siłę przykleił. Trochę kiepsko. Czy ta matryca jest sklejona? Aha, tu. Coś jest. Kto ją tak przykleił pięknie. Świetnie. Ktoś coś w sklepie zamówił. Spoko, polecam się. Poszła licencja na jeden z programów. Hmm, niedobrze. Tak się nie robi. Jest dziwnie przyklejona matryca taśmami nie, nieoryginalnymi. Być może była wymieniana i została przyklejona w taki sposób, że teraz nie bardzo jest jak ją wyjąć. A chciałem gniazda zweryfikować tam. Bardzo często te potrafią się po prostu wypiąć w taki sposób, że działa podświetlenie, a nie ma obrazu. Jeszcze tu chciałem sprawdzić tą drugą taśmę. Ta może być od obrazu. Może chociaż pod, podepchnąć mi się uda, jak nie odpiąć na razie. A jak nie, to trzeba jakoś podgrzać zaraz tą matrycę i próbować ją odklejać. Dobra, jeszcze raz. O, jest obraz. Naprawiony. Okej. Widzieliście to? Miałem rację. Ja nie wiem, czy to było widać, jak ja podpychałem. Kurczę, pewnie nagrałem. Tutaj wchodzi taśma z obrazem. Pod spód. Trzeba by wyjąć ta, tą matrycę, żeby to umocnić i dobrze to zrobić. Ponieważ jest wklejana w kiepski sposób, ja po prostu po, dopchnąłem mocno ten kabelek. I patrzcie, działa. Press F jeden. Działa. Naprawiony. Widzieliście? Jest BIOS. Dysku tu chyba nie ma, dlatego się system nie włącza. Chociaż zaraz powinien być, bo coś się hibernowało. Dobra, wyłączę. Tu jest RAM. Tu jest drugi RAM. Tu powinien być dysk albo modem. Tu jest karta Wi-Fi, modem. Tu jest dysk, jest czy nie ma? Coś tam jakby było. Chyba jest jakiś dysk. Dobra, niech on się uruchomi może. Windows jeszcze raz się uda.
Escape to continue. Escape. Jest, startuje Windows. Dobra, trzeba pomyśleć, pogadać z klientem, czy tą matrycę odklejać na siłę, bo jest pewne ryzyko, że ona pęknie, czy po prostu troszkę tutaj ten kabel postarać się usztywnić, żeby on lepiej trzymał. Dzwonię do klientki i ustalę z nią.
Słucham.
Dzień dobry, odnośnie pani laptopa dzwonię. Więc tak, ta matryca była wymieniana, tak, od nowości.
Wie pan co, no ja kupiłam ten y, laptop jako poleasingowy, więc ona wcześniej gdzieś musiała być wymieniona. W każdym razie nie za mojego posiadania.
Mhm. Ponieważ wklejona jest, no, nie tak jak być powinna. Generalnie w tym modelu powinna być po otwarciu już tej obudowy wkręcana.
Skręcana.
W najnowszych tych ostatnich modelach faktycznie jest na taśmy, ale taśmy są inaczej skonstruowane, także można je wyciągnąć.
Mhm.
A tutaj jest podklejona taką zwykłą jakąś taśmą dwustronną.
Mhm.
Przy wyjęciu tej matrycy jest spore ryzyko jej uszkodzenia.
Uszkodzenia.
E, tak, e, z tym, że tak, naprawiłem pani to bez wyjmowania matrycy.
Mhm.
E, no udało mi się tak troszkę dostać tego gniazda, prawda, i to ułożyć, poprawić. Z tym, że nie ryzykowałbym wyciągania jej, bo trzeba by ją wyciągnąć, żeby poprawnie kabel zabezpieczyć.
Mhm. Lepiej byłoby wymienić tą matrycę.
Ponieważ tak, ta, ta tasiemka pracuje, jak się otwiera, zamyka i ona może gdzieś tam się poruszyć.
Mhm. Dobra, a co by pan zrobił? W sensie, no bo mówię, ja jestem gotowa nawet dać panu jakby zgodę na wymianę tej matrycy i w ogóle, no bo jakby...
Mhm, mhm. Znaczy powiem pani, że, że szkoda mi psuć dobre rzeczy, no nie lubię. A może się zdarzyć, że pęknie, tak jak mówię i, i no... Dlatego jako, jak, jako opcję to mogę pani zaproponować zabezpieczenie tutaj tak jakby pod matrycą, żeby ten kabel jak najsztywniej siedział.
Także...
Żeby tego nie wyrywać, no bo... No nie wydaje mi się, żeby to było celowe wyciąganie.
A, a jakby pan zrobił?
Znaczy ja bym tak proponował, ja spróbuję to zabezpieczyć.
No, dobrze.
Jak będzie dobrze, dam pani rok gwarancji na to, że to tak działa, a nie inaczej. I jakby to znowu się rozłączyło, to po prostu następnym razem panią tylko za matrycę nową policzę, już nie za usługę.
Mhm, mhm.
I podmienili.
Jasne, jasne.
Mhm. Dobrze, to ja działam, dam znać, jak będzie do odbioru gotowy.
Dobrze, dziękuję pięknie w takim razie.
Mhm, dobrze, dziękuję.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia. Tak wygląda sprawa. No. Nie mam ochoty dobrej matrycy ryzykować uszkodzenia. Eee, więc tutaj się zastanawiam. Zaraz zobaczę, ile tu jest miejsca. Albo byśmy dali tutaj gorącym klejem, pozabezpieczali mocno, solidnie. Albo po prostu taśmą. Dobra, trzeba jakoś to zabezpieczyć. Została jak została matryca wklejona, więc żeby nie ryzykować jej uszkodzenia, tego będę musiał użyć, czyli gorącego kleju. Klientowi daję gwarancję na to, jak nie, to ewentualnie umówiliśmy się, że pomogę wymienić matrycę, znaczy wymienię matrycę również. Więc tak, najpierw nagrzewam sobie gorący klej mocno, no i zobaczymy.
No i gotowe. Ostatni test. Zobaczymy, czy się włącza. Poskręcany, świeci, działa. Super, zrobiony. Udała się naprawa, więc fajnie. Kolejny klient będzie zadowolony. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to, to zapraszam. Tutaj licznik rośnie, jak dodajecie subskrypcję. Jeżeli już subskrybujesz albo Ci się podobał po prostu ten film, będę wdzięczny za łapki w górę. A jak coś wam nie pasowało, to piszcie komentarze. Na razie, cześć. Będzie jak będzie, inaczej nie będzie. Nie? To pogadali.
Kanał YouTube to się nazywa Informatyk. Support!